Hejka kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować moją serię, gdzie oceniam konta widzów. Bardzo się Wam spodobała ta seria, bo coraz więcej osób do mnie pisze, żebym oceniła Wam konta, więc myślę, że jest to bardzo fajne i u mnie ta seria już trwa kilkanaście odcinków, więc myślę, że jest to fajne i że Wam się to w sumie podoba, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. I jeśli ktoś jeszcze z Was by chciał, no to oczywiście piszcie w komentarzach albo piszcie do mnie na momio, a ja bardzo chętnie Wam te konta ocenię, bo sama to osobiście lubię. Więc pierwszą osobą będzie, o, ta osóbka, Klaudusiak, Q, Q, no nie umiem <laughs> mówić, ale okej. Więc zaczynamy. Look. Look taki w sumie nawet w moim stylu bym powiedziała. Jedyne, co bym w tym looku zmieniła, to te buty i może ten tatuaż na głowie. Ale look myślę, że 9 punktów mogę przyznać. Więc lecimy dalej. Opis. Opis bardzo fajny, taki tutaj widzę poplątanka trochę nawet. Tutaj coś, jakieś hasztagi, bardzo ciekawie zrobione. Opis 9. Zdjęcie bardzo ładne, trochę takie jeziorko, taki vibik. Czyli zdjęcie daje 10 punkcików. Okej, jedziemy dalej. Posty. Posty, widzę tutaj się osóbka dużo udziela, bo ma dużo postów, czyli dajemy 8 punkcików. I ogólne prowadzenie konta będzie 9. Ok, więc lecimy dalej. Kolejną osobką będzie Magdzia 7419. O, mam tą osóbkę znajomych. Ok, więc tutaj widzę zdjęcie i look ma taki sam. Czyli za zdjęcie i za look damy 7, po 7 punktów, bo jak jest takie samo, to wiecie, o co chodzi. Chociaż 7,5 bym dała za zdjęcie, bo jest dodatkowo tło, no ale 7. Ogólne prowadzenie konta to myślę, że popatrzymy jeszcze na posty najpierw. Posty w sumie git, jak przygotować mnie na Sylwestra. Ciekawe, tutaj jakieś Lego. Ja ogólnie mam cierpliwość do Lego, <laughs> ale okej. Opis myślę, że 7, posty 8, ogólne prowadzenie konta 7. Kolejnym użytkownikiem będzie użytkownik o niku Zabawa123.
Przed chwilą była aktywna. Więc look. Look trochę nie w moim stylu. Nigdy bym takiego looku nie zrobiła, więc 4. No ale to tylko dlatego, że nie w moim stylu. Jeśli się komuś podoba, to jak najbardziej, ale no przepraszam, ale nie w moim stylu. Zdjęcie obok looku bardzo ładne. I zdjęcie obok looku myślę, że 7. Opis. Tutaj dużo masz opisane osoby. Mam na imię Maja. Lat co roku więcej. Nazwiska nie potrzeba. Zapraszajcie do znajomych, chętnie przyjmę. Wyciągniesz ode mnie truskawkę. Więc bardzo, bardzo milutkie, że tutaj pomaga z Momo. Więc opis 7, czyli tutaj oceniam z biografię. O, tutaj ktoś napisał miła osóbka, nawet polubimy. I ogólne prowadzenie konta będzie 7, a o posty też 7. W ogóle wpadłam na pomysł, żeby jak wchodzę na kogoś konto i mam kogoś w znajomych, to pisać, że po prostu pozdrawiam z odcinka. Będzie bardzo takie fajne i myślę, że miłe. Więc mogę tak pisać do osób i od dzisiaj będę właśnie tak pisać, jeśli będę kogoś wchodzić na kogoś konto na Momio na odcinku albo coś tego typu, to będę po prostu pisać pozdro z odcinka czy coś takiego. Ok, więc kolejną osóbką jest Nadia. O, chyba nie mam jej znajomych. Więc dobra. Nadia 0 O U. O kurczę, nie ma takiej w ogóle osóbki. Może to? Nie, ona ze mną nie pisała. Dobra, nie wiem. Spróbuję to później znaleźć i ogarnąć tą osóbkę. Więc teraz Limonka 12 Star. No. O, tą osóbkę mamy znajomych. Więc oczywiście najpierw zaczniemy od... Dobrze, napiszemy tutaj pozdro z odcinka. Myślę, że to będzie taka właśnie... O, tutaj tej dziewczynie przed chwilą oceniałam konto, co teraz wyszła na momie. Więc myślę, że to będzie bardzo fajna inicjatywa, żeby cieszyć trochę widzów. Więc no. Look. Look myślę, że mi się podoba, więc za look dam 10, bo sama bym taki ubrała. Opis 9, posty, z tego co widziałam, to użytkowniczka ma nawet spoko posty, takie normalne w sumie.
Tutaj dużo o Momo na przykład, tutaj też jakaś dziewczyna, więc myślę, że 7, 8 nawet w sumie mogę dać. Zdjęcie obok luku, nie lubię ślimaków, więc przepraszam, ale 6. I ogólne prowadzenie konta 9. No, więc żeby było w sumie fair troszkę, to jeszcze tutaj tej użytkowniczce, o, tutaj też napiszemy, że po prostu, bo chyba jej nie pisałam tego pozdro z odcinka. O, właśnie nie. Proszę bardzo, będzie mieć tutaj też napisane ode mnie na ściance i tej użytkowniczce też napiszemy. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie. Aha, poczekaj chwilę, zanim napisz kolejnego posta. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmikiem. I ja Wam dziękuję za oglądanie i do kolejnego buziaczki, pa pa!